Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy w Dreamworldzie. Nagrywamy dla Was kolejny ciekawy materiał o kombinezonach. Dzisiaj na nasz cel bierzemy kombinezony termiczne, które ochronią Was przed ciężkimi warunkami atmosferycznymi na łowisku. Zapraszam. Pierwszy kombinezon, o którym chciałem powiedzieć, jest to kombinezon X-Therm. Kombinezon od firmy DAM. Na ten moment bardzo popularny kombinezon wśród wędkarzy w Polsce. Naprawdę przyjął się bardzo pozytywnie na naszym rynku. Jest to kombinezon z najniższej półki cenowej, ale naprawdę jakość tego kombinezonu jest bardzo wysoka za tą cenę. Kombinezon stoi na półce w cenie promocyjnej około 355 zł. Co ważne, kombinezon jest oczywiście dwuczęściowy, tak jak tutaj widać. Ma wysokie spodnie, które będą fajnie nas chroniły tutaj przed wiatrem oraz mrozem. Wodoodporność tego kombinezonu to jest około 8000 jednostek. Gramatura wypełnienia to jest 160 gram. Posiadamy sporą ilość kieszeni w tym kombinezonie. Mamy jedną kieszeń na suwak na piersi, dwie kieszenie w niższej części kurtki, jedna kieszeń również zasuwana od środka w kombinezonie. No i tutaj mamy jeszcze dwie kieszenie w spodniach. Do tego standardowo wysoka ciepła stójka obszyta polarem. Ciekawy design tego kombinezonu, ponieważ kolor jest taki, można powiedzieć, kamuflujący. Wielu tutaj naszych klientów, którzy nabyli ten kombinezon u nas, naprawdę są z niego zadowoleni, więc z czystym sumieniem w tych pieniądzach ten kombinezon możemy polecać. I zapraszam do następnego modelu.
Okay, alright.
Kolejny model, o którym chciałem Wam powiedzieć, jest to Imax Thermo Suit. Też dosyć popularny kombinezon w niewygórowanej cenie, bo to jest około 415 zł w promocji. Tradycyjnie kombinezon dwuczęściowy, kombinezon termiczny, wodoodporność na poziomie 8000. Podobne usytuowanie kieszeni jak w poprzednim kombinezonie, czyli kieszeń na klatce piersiowej, dwie kieszenie w dolnej części kurtki.
Zasuwana kieszeń od środka, dwie kieszenie w spodniach. Tutaj też pokażemy, jak wygląda mankiet w tym kombinezonie. Jest to dosyć szczelny, miękki mankiet, który chroni nas przed wiatrem. Lecimy dalej.
Okay, alright.
Kolejny model kombinezonu IMAX. Jest to model ARX20, przeznaczony już na cięższe warunki atmosferyczne. Śmiało możemy polecać go już do minus 20 stopni. Oczywiście zachowujemy wtedy komfort użytkowania i komfort termiczny. Kombinezon już troszkę grubszy od swoich poprzedników, ponieważ gramatura wypełnienia tutaj jest na poziomie około 200 gramów. Jest to kombinezon, który sam użytkowałem i szczerze mówiąc, no, testowałem go naprawdę w ciężkich warunkach, bo łowiliśmy na lodzie przez cały dzień przy około minus 17, minus 18 stopniach i przy naprawdę jeszcze delikatnym ubraniu pod nim czułem się w nim naprawdę dobrze, chociaż jestem zmarzlakiem. Mniej więcej podobne usytuowanie kieszeni jak u swoich poprzedników, czyli kieszeń na piersi, dwie kieszenie w dolnej części kurtki, zasuwana kieszeń od środka, dwie duże kieszenie na spodniach, oczywiście mankiety w środku rękawów chroniące nas przed wiatrem. Jeszcze pokażę tutaj, bo oczywiście wszystkie kombinezony, które wcześniej omawialiśmy, tak samo mają tutaj rzepy oraz suwaki w nogawkach, które możemy sobie rozpiąć i nałożyć na duże piankowe kalosze, które często użytkujemy na połowach podlodowych. W tym kombinezonie stójka jest naprawdę duża, gruba i ciepła, ochroni nas bardzo dobrze przed wiatrem. No i ten model kombinezonu ARX20 możecie dostać już u nas w cenie promocyjnej za około 435 zł. Lecimy dalej. Kolejnym bardzo ciekawym modelem od firmy IMAX jest kombinezon Challenge. Jest to kombinezon przystosowany już do najcięższych, najcięższych warunków atmosferycznych, bo nawet do minus 40 stopni. Tutaj w cenie około 750 zł uzyskujecie już bardzo wygodny kombinezon z lekkiego materiału, który posiada tutaj oddzielną podpinkę. Chciałem Was zaprosić na środek, to pokażemy, jak to wszystko wygląda i sobie go porozpinamy.
Okay, alright.
Mamy już kombinezonik tutaj przygotowany do rozpięcia. Powiem Wam tak, co ważne, ten kombinezon w tych pieniądzach naprawdę już jest kombinezonem bardzo lekkim i bardzo wygodnym, bo ten materiał jest bardzo taki miękki i elastyczny. Co jeszcze chciałem pokazać, to tutaj są kieszenie, które już mają klejone wodoodporne zamki. Oczywiście dwie kieszenie w dolnej części kurtki i w spodniach również mamy dwie kieszenie i tutaj już te kieszenie są na suwak. Rozepnijmy sobie tą podpinkę. Podpinka jest fajna z tego względu, że jest to normalnie wyglądająca jak tradycyjna puchowa kurtka i normalnie możemy ją sobie założyć na wyjście na miasto. Oczywiście, mówię, kombinezon możemy używać z podpinką, jak i bez podpinki. Tutaj mamy dwa suwaki, w środku będzie jeszcze na pewno jakiś zaczepik, zatrzask. O, i tutaj mamy taką ładną, zgrabną puchóweczkę, którą otrzymujemy oczywiście w zestawie z kombinezonem. Ja tylko jeszcze dodam, że sama kurtka, jak i spodnie to jest wypełnienie materiału 160 gram, a główna kurtka ma wypełnienie 300 gram, czyli jest to bardzo ciepła kurtka. Tutaj jeszcze może tylko pokażę, że ta kurtka posiada już nawet pas śniegowy. O, taki pas, który jest na gumę i możemy go sobie tutaj na te zatrzaski pozamykać i wtedy jesteśmy jakby całkowicie tutaj odizolowani od warunków zewnętrznych. O, coś w tym stylu. To ja się rozbieram i lecimy do kolejnego kombinezonu.
Okay, alright.
Następny ciekawy produkt, tym razem jest to kombinezon termiczny Westina. No tutaj powiem szczerze, ten kombinezon charakteryzuje się na pewno tym, że ma dużą ilość kieszeni. Jest to kombinezon na pewno bardzo ciepły, bo sama kurtka tutaj ma gramaturę 200 gram, spodnie są troszeczkę cięższe, spodnie mają 160 gram. Na pewno charakteryzuje się tym, że to już jest mankiet neoprenowy, tak, dość ciasny, nie przepuszczający wody ani wiatru. Na piersi znajdziemy tutaj jedną kieszeń na suwak. Poniżej jeszcze mamy dwie jakby oddzielne, niezależne kieszenie i jeszcze tutaj w dolnej części kurtki dwie duże kieszenie zasuwane na rzepy. W środku oczywiście tradycyjnie duża kieszeń na suwak. Co warto wspomnieć też, tutaj w środku mamy ściągacz, który możemy sobie wyregulować troszkę kurtkę do naszej budowy ciała. Tak samo ściągacz jest również w spodniach. W spodniach posiadamy tutaj dwie kieszenie oraz jeszcze jedna duża kieszeń na prawym udzie. Co do samych parametrów technicznych, to naprawdę parametry są na wysokim poziomie, bo zestaw ma około 10 tysięcy jednostek wodoodporności oraz 10 tysięcy jednostek oddychalności. Ten model kombinezonu możecie dostać już u nas za około 890 zł. Tutaj jeszcze pokażę w tym kombinezonie oczywiście wzmocnienia na łokciach, wzmocnienia na kolanach oraz tradycyjnie dosyć szerokie nogawki z rzepem i oczywiście rozpinane na suwaki, że można było to sobie nałożyć na jakieś większe kalosze. Tutaj myślę, że ten kombinezon też możemy polecić, bo taki kombinezon ostatnio użytkował Majki, jak byliśmy na rybach. No i też pamiętam, że cały dzień pływał w tym kombinezonie i naprawdę był z niego zadowolony. Po modelu Westina lecimy już do ostatniego kombinezonu z najwyższej półki. Jest to Norfin, Norfin Extreme. Ja go zabiorę tam do środka, bo naprawdę jest to kombinezon już warty szczególnej uwagi, bo sam się nad nim zastanawiam.
Okay, alright.
Norfin Extreme czwóreczka jest to jeden z najwyższych modeli termicznych z Norfina. Naprawdę już tutaj od chłopaków dostaliśmy produkt tak naprawdę najwyższej jakości. No nie jest to tani kombinezon, bo cena jego to jest około 1550 zł, ale naprawdę swoją funkcjonalnością stoi bardzo wysoko. Tutaj kilka słów o spodniach. To wszystko, co jest czarne, to widać, że jest tutaj wzmocnione, prawda? Szczególnie na kolanach. Bardzo duże kieszenie, naprawdę kieszenie są tutaj mega pojemne. Dwie duże kieszenie tutaj na wysokości biodra na suwak. Oczywiście są jeszcze szlufki, można sobie do tego zamontować dodatkowo pasek. Tu jeszcze jedna kieszeń na wysokości piersi. Taka ciekawostka. Tu mamy jeszcze dosyć duże kieszenie z tyłu na tyłku. W środku są tutaj takie gąbeczki, które myślę tutaj też możemy sobie ewentualnie wymienić lub włożyć coś grubszego, żeby nam po prostu było wygodniej. Kolejnym elementem oczywiście w tego typu kombinezonach jest podpinka. Fajna, dosyć lekka, ale też ciepła, podszyta tutaj polarem. Oczywiście podpinka Wygląda dosyć normalnie i tak samo możemy używać po prostu gdzieś na wyjście na miasto, a w mega trudnych warunkach zakładamy ją pod kurtkę. W podpince standardowo dwie kieszenie na suwak. Teraz zakładamy kurtkę. No i w tym momencie jesteśmy już przygotowani na najbardziej srogą zimę 30-lecia, która miała przyjść tej zimy, a wcale tej zimy u nas na ten moment jeszcze nie widać, ale kto wie, bo zaraz może przyjść mróz. I tutaj o, specjalne, bardzo duże, pojemne kieszenie, w której zmieści się pudełko na przykład z przynętami. <clears throat> Dwie duże kieszenie na suwak na piersiach. Grube neoprenowe mankiety. W środku oczywiście też tutaj kieszonka na dokumenty. Tutaj mamy o, maksymalny komfort do minus 35 stopni, czyli najcięższe warunki tutaj w tym kombinezonie są nam <laughs> niestraszne. Wodoodporność na poziomie 6000 jednostek, oddychalność również na poziomie 6000 jednostek, czyli naprawdę kombinezon jak na tą grubość też będzie nam w miarę dobrze oddychał.
Okay, alright.
Jesteśmy już po prezentacji kilku popularnych modeli kombinezonów termicznych. Mam nadzieję, że każdy z Was będzie w stanie wybrać coś dla siebie, że byłem w stanie Wam pomóc, objaśnić pewne sprawy i pokazać, czym charakteryzuje się każdy z pokazanych modeli. Jeśli będziecie potrzebowali jakiejś pomocy, zapraszam do Pleciony. Pozdro!